Zawsze będzie to okazja zacząć ten sezon tegoroczny. Zazwyczaj zaczynamy od Trzemeszna, no ale dobrze będzie zacząć wcześniej.
Dobre samopoczucie, dobrze spędzony czas i bycie w pozytywnym środowisku, nie? To jest chyba najważniejsze.
Przed każdym biegiem bardzo się denerwuję.
A jaki dystans dzisiaj pani zamierza pokonać?
No dzisiaj to skromne 21 kilometrów.
O, a jak podoba się pani panująca atmosfera i zorganizowanie tego wszystkiego?
Na naprawdę najwyższym poziomie. Organizatorzy <clears throat> naprawdę zorganizowali imprezę na wysokim poziomie. Wszystko jest zorganizowane bardzo dobrze. Bardzo dobrze trasa jest oznakowana, jedzonko na trasie przepyszne, później posiłek regeneracyjny również, a zresztą sama atmosfera tego pałacu, no, stwarza niepowtarzalny klimat.
Jak się dzisiaj biegło? Dwa słowa dla fotoreportera.
Co prawda pierwszy raz taki maraton, więc pierwszą połówkę trochę za szybko, bo biegło mi się właśnie dobrze, a później troszkę nogi już odmawiały posłuszeństwa. Generalnie powiedziałbym, że myślałem, że będzie gorzej. Było super jak na te warunki, to bieg naprawdę fajny.
To duża odwaga zdecydować się na takie warunki, na taki dystans jako pierwszy bieg.
Tak, ale no to też nie było tak z marszu, trochę się przygotowywałem. Co prawda no nigdy nie wiadomo, bo nie biegałem tak długiego dystansu, więc no, ale zaryzykowałem.
To jeśli pierwszy raz, to jeszcze zapytam o warunki na samej trasie. Dwa słowa proszę powiedzieć, jakie pierwsze wrażenia po trasie?
Nie, warunki obawiałem się, że będą dużo gorsze. Tam tylko parę takich podbiegów było, które były, można powiedzieć, trudne. No trzeba uważać, no bo był oczywiście śnieg, na co nikt nie miał wpływu, nie? Ale myślę, że wszystko było ok. Trasa oznaczona bardzo dobrze, chociaż się też o to bałem, ale nie było żadnych problemów, super.
Warta Challenge Marathon Half urodziła się z pomysłu najpierw takiego, że chcieliśmy wyjść naprzeciw oczekiwaniom biegaczy i w cyklu zimowym przygotować dla nich trasę. Organizując biegi różne w Poznaniu i okolicach, dostrzegliśmy taką potrzebę, że przydałoby się zrobić trasę wzdłuż pięknych terenów nadwarciańskich. Poza tym chcieliśmy zwrócić uwagę na naszą piękną rzekę Warta. Medale też są pochodną troszeczkę takiej naszej filozofii podejścia do biegania. W związku z tym, że robimy biegi w naturze, robimy biegi w terenach leśnych, to chcieliśmy nawiązać troszeczkę medalami również do takiej symboliki leśnej. Mamy obietnicę ultramaratończyków i to też kilku takich, którzy biegają kultowe biegi, zbierają koronę maratonów czy ultramaratonów na świecie i też będą gościć jesienią. Także mam nadzieję, że cały cykl Warta Challenge Marathon Half będzie się rozwijał jeszcze lepiej i jeszcze ciekawiej.